Kalimerka wszystkim. Dzisiaj sobie przeprowadzimy szybko nasze modliszki, ponieważ zorganizowaliśmy im nowe domki, bo w tamtych starych pojemnikach miały warunki tragiczne, więc po prostu zrobiliśmy im nowe i mam nadzieję, że teraz będzie im się lepiej żyło w nich. Więc lecimy do po prostu aranżowania tych pojemniczków. Jeszcze tak w bonusie dodam Wam karmienie tych modliszek, bo nie mamy ich naprawdę zbytnio dużo, więc od razu je nakarmimy. Będziemy przeprowadzać sobie 4 modliszki. Tutaj już zrobiliśmy im pojemniczki, 3 są trochę mniejsze, ten z tyłu jest trochę większy. No i co mamy w takim pojemniczku? Bardzo dużo dziurek,
Pomylone pokrywki.
pomylone pokrywki, żeby miały modliszki sporą wentylację, jak możemy zauważyć. No i w środku się po prostu znajduje torf, no i taki liść ala do dekoracji. No i w sumie tak się prezentują wszystkie pojemniczki. Wszystkie robiłam na ten sam wzór. I lecimy z przekładaniem tych modliszek.
No, gdyby to były dorosłe modliszki, dalibyśmy im jakiś wystrój, ale ze względu na to, że czeka jeszcze kilka wylinek, choć w niektórych przypadkach tylko jedna, to nie mają wystroju. Będą trzymać się dziurek we wieczku, ewentualnie tych bocznych.
Mamy pierwszą modliszkę, ale ona jak się patrzy, ona jest na pewno głodna.
No zaraz ją nakarmimy.
No ale nie wiem właśnie, czy ją teraz nakarmić na wieczku jak jest, czy ją najpierw wprowadzić do domku.
Ona może z wieczka zjeść, to możemy spróbować.
Dobra.
I lecimy z karmieniem.
Pani nie jest chętna albo się boi penset.
Dajmy jej szansę.
Bo jest na pewno zainteresowana.
Ona już jest gotowa na wejście do nowego domu.
No to po prostu pójdzie z karaczanem. Ty, ten karaczan nie chce zejść.
Nie no, pensetą. A karczana. <laughs> Myślałem, że modliszkę palcem.
Nie no, myślałam, że ten karaczan tak się nie trzyma. Bo ona się tymi nóżkami jeszcze trzymała.
Teraz ci będzie się po pensecie wspinać.
Ostatecznie modliszka sama zeskoczyła na torf.
Dokładnie tak, ma jeszcze nawet karaczana, więc chyba jeden jej wystarczy.
Tak. Okej. Lecimy z zieloną modliszką.
Tylko czy ona mi nie wyskoczy, bo to chyba była taka skoczna modliszka. Ale zobaczymy, może najpierw ją też damy do nowego domku. No, mówiłam, że ona jest skoczna, tylko teraz tak szybko wieczko.
No, jest.
I szybki karaczan dla niej. Taki... Oj.
No, zasłoniła się.
Ale i tak nie wzięła. Ona się tylko tak patrzy ładnie.
Ale bardzo ładną ma główkę. Taki jasny zielony.
Ona ogólnie jest ładna. No, na pewno tego karaczana zje.
Wbiegnie ci do pojemnika raczej. O, dobra. Na pensecie masz ją.
I teraz spróbuję ją dać delikatnie na dół. Tylko właśnie z nią są problemy, bo ona teraz tak niechętnie będzie chciała opuścić moją pensetę.
Próba karmienia. Chyba że za świeża. O!
Była głodna, ale tak ona niedawno przeszła wylinkę,
Kwestia tygodnia, Max.
więc była bardzo głodna i od razu nam chwyciła. W sumie to jest pierwsza i chyba ostatnia modliszka, która w tym odcinku zje. Tak mi się wydaje.
Jest jeszcze jedna szansa.
Teraz mamy największego biegacza. Tylko ona taka...
No, modliszka subadult zestresowała się.
No właśnie, teraz jak ją przełożyć? Bo ten pojemnik się nie zmieści.
Jak ją przełożyć? Sama wskoczyła.
Ale jej się nic nie stało.
Nie, one w naturze pewnie z większych wysokości skaczą.
Rzucić jej karaczana.
Tak, takiego większego. Nie, myślę, że za bardzo zestresowana jest. Tylko ją jeszcze złapiemy ostrość na nią, bo się ładnie patrzy.
I zaraz wyskoczy z pojemnika.
Filmik dobiegł końca. Dziękuję wszystkim za uwagę i co? Widzimy się w kolejnych. Do zobaczenia. Pa!